Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne. Wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu mego syna, moje dzieci trwają modląc się, błagając, dając świadectwo memu synowi w swym działaniu i postępowaniu. Uświadamiajcie sobie. Chwała Bogu na wysokości, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania. To jest godzina Jego łaski. Ewangelia według świętego Łukasza 2:14. Demon cieszy się z konfliktów dzieci mego syna, konfliktów braci przeciwko braciom. Demon cieszy się, gdy czyni was wrogami dla siebie nawzajem. Znajduje przyjemność w subtelnym zdobywaniu dominacji nad umysłami mych dzieci i w utrzymywaniu ich w negatywnych myślach przeciwko tym, którzy służą domowi mego syna. Miejcie świadomość, że dnia ani godziny nikt nie zna. Dzień pański przyjdzie, gdy najmniej będziecie się tego spodziewać, jak przychodzi złodziej w nocy. Wysłałam w imieniu mego syna ludzi mi wiernych, ludzi mi wiernych, aby wam ogłaszali to, co nadchodzi. I tak jak w przeszłości ich znieważają, osądzają, spotwarzają i oczerniają z tą samą jadowitością, co w przeszłości. Moje prawdziwe narzędzia są zdradzane, tak jak mój syn. I któż was ostrzeże przed tym, co się zbliża? Z ust człowieka wyniosłego wychodzi zło przeciwko tym, których dom ojcowski posłał, aby byli rzecznikami nadchodzących wydarzeń. Aby lud mego syna się przygotował w duchu, a zapłata jest ta sama, co w przeszłości. Lud mego syna odpłaca za dobro złem. Te narzędzia są ludźmi, którzy stopniowo, powoli się zmieniają. Ci, którzy ich osądzają, pragną świętych, ale czy są świętymi ci, którzy ich osądzają? Mój syn pobłogosławił prawdziwe narzędzia. Spogląda na nie z czułością, zrozumieniem. I im bardziej są atakowane, tym więcej łask im zapewnia, aby szły dalej.
Oczerniali mego syna. Co innego dotknie jego naśladowców. Spójrzcie dookoła siebie, patrzcie oczami miłości. Jaka jest postawa prawdziwego chrześcijanina, skoro kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Ewangelia według świętego Mateusza 12:30. Ludzkość jest rozdarta, skłócona w tym trudnym momencie wobec przybliżania się wypełnienia objawień dla całej ludzkości. Oddalili się od mojego Syna i nieliczni sprawiedliwi zanieczyszczają się złośliwością demona, sprawiając, że dobro wydaje się ludziom złem, a zło dobrem. Wobec osądów potępiających, fałszywych i prowadzonych przez szatana. Pokój jest niezbędny w tym momencie, abyście nie krzywdzili się nawzajem. Ci, którzy pozostają zjednoczeni, aby się wzajemnie chronili, oddalali od tego, co światowe, od grzechu i powracali do życia w Duchu Świętym. Ludzie zanurzeni w swojej niegodziwości zamykają drzwi na ostrzeżenia woli Bożej. Nie przygotowują się, żyją dalej, jakby nic się nie stało. Natura daje znaki człowiekowi, aby zobaczył, że wszystko się zmieniło, a człowiek dalej się zachowuje tak, jakby nic się nie stało, idąc w ciemności, na ślepo, potykając się raz po raz, czołgając się jak węże. Dlatego musicie przejść od czołgania się do tego, byście mogli wzlecieć na wysokości, abyście po tej przemianie byli godni być częścią ludu mego Syna. Jednakże musicie się zmienić już. Ten, kto żyje w dobru, praktykuje dobro wobec swoich braci. Kto żyje w złu, patrzy we wszystkim na zło, osądzając i raniąc swych braci. Powróćcie wy, którzyście się oddalili. Zjednoczcie się w woli Bożej. Musicie pożywiać się ciałem i krwią mego Syna należycie, przygotowani.
abyście wzlecieli na wyżyny duchowe, będąc ludźmi dobra, nawróconymi, ze skruchą z wszelkiego zła, któreście popełnili i gotowi czynić dobro. Ileż bólu przeżyje to pokolenie, ileż lamentu, ile ciosów bez chwili spoczynku, ileż goryczy znajdziecie wszędzie wokół. Ziemia trzęsie się jak nigdy przedtem, wulkany zapłoną, wody oczyszczą człowieka, wichry będą się pojawiać niezapowiadane. Myślenie moich dzieci, zwiedzione przez zło, będzie działać przeciwko waszym braciom z powodu za małej ilości i braku wiary w sprawach mego Syna. Wszystko to jest po to, abyście się nawrócili, zanim się całkiem potępicie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Burza wyjdzie z kościoła mego Syna i pociągnie wielką liczbę ludzi, którym brak wiary. Módlcie się, dzieci moje, odmawiajcie różaniec święty i uczcie się, abyście nie wpadli w szpony zła. Wzrastajcie w duchu, bądźcie bardziej duchowi, będąc ludźmi dobra. Dawajcie owoce życia wiecznego. Módlcie się, dzieci moje. Módlcie się za Amerykę Środkową, za Włochy, za Holandię i nie zapominajcie modlić się za Argentynę. Ludność jest w konwulsjach. Jest tak, ponieważ ci, którzy chcą zdominować ludzkość, przyspieszyli swoje postępy, aby zdobyć władzę nad całą ludzkością. Zły i jego sługusi chcą przejąć w posiadanie ludzkość i dlatego atakują nową chorobą. Wy, dzieci moje, zachowujcie nienaruszoną wiarę. Legiony anielskie was chronią. Nawrócone dziecko jest światłem, które przyciąga legiony anielskie. Módlcie się, zmieńcie się w ludzi pokoju i dobra. Nie odpowiadajcie złem za dobro. Bądźcie wdzięczni. Módlcie się za samych siebie. Módlcie się o swoje nawrócenie. Módlcie się, abyście się nie zachwiali. Nie lękajcie się. Jestem tutaj, by was chronić. Nigdy nie odmawiam wam opieki. Kocham was i was błogosławię. Mama Maryja.
Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, to, co nadchodzi, jest poważniejsze, niż się tego spodziewają. Nadzieją jest Boże miłosierdzie, ale najpierw musimy przygotować się do nawrócenia. Nie jesteśmy sami. Całe niebo jest z nami. Ale nieprzyjaciel zostawia sidła i nie możemy być nieuważni. Kochajmy miarą miłości według sposobu Bożego, według miary Przenajświętszej Trójcy i naszej Matki. Kochajmy bliźniego w woli Bożej. Amen.